Firmy rodzinne od zawsze były najważniejszą częścią gospodarki. W Tarnowie stanowią one dużą część naszego potencjału gospodarczego i są najcenniejszą wartością lokalnej gospodarki. To wokół rodzin, wokół pomysłu rodzinnego, ale też odpowiedzialności, pracy, tradycji budują się potencjały rodzinne. W Tarnowie jesteśmy dumni z tych firm. Mamy ich wiele, wśród 12,5 tysiąca podmiotów gospodarczych zdecydowana większość to firmy rodzinne. Są też takie, które są już znane w całym kraju i tym chcielibyśmy pomóc w ich promocji. Chcemy pokazać ich jako nasze najlepsze tarnowskie dobro i będziemy wspomagać te firmy w ich rozwoju, w ich promocji, w ich wsparciu w dalszym rozwoju.
Jesteśmy z Tarnowa, od początku naszej działalności byliśmy związani z Tarnowem. Firmę zakładał mój dziadziu w 1960 roku. Mój tata naturalnie po studiach zaczął pracować w firmie, zaczął pomagać dziadziowi i po śmierci dziadzia w naturalny sposób przejął firmę. W tym momencie w firmie pracuje mama, tata, ja i mój brat. Rozwijamy się bardzo dobrze. Przez ostatnie 5 lat mieliśmy taki skok rozwojowy. Rzeczywiście ta nasza sprzedaż i produkcja sukcesywnie rosły z roku na rok. W tym momencie planujemy kolejny jakby taki skok rozwojowy. Kupiliśmy działkę, gdzie będziemy rozwijać dalej naszą produkcję. Będziemy budować nowoczesną halę produkcyjną, gdzie będą produkowane zarówno haki, jak i klocki hamulcowe. Sprzedajemy praktycznie wszędzie, ostatnio nawet Australia, Korea, Egipt, oczywiście cała Europa. Europa jest oczywiście naszym głównym odbiorcą. Zatrudniamy już ponad 240 osób, także zbliżamy się do bycia dużą firmą. Stawiamy jakość na pierwszym miejscu.
Założycielem firmy był mistrz piekarski Wincenty Kazibut, mój tato, od 1979 do chwili obecnej. Ja wraz z mężem Romanem i synem Łukaszem prowadzimy tą piekarnię. A więc mój syn Łukasz i synowa Katarzyna, którzy są również wykształconymi w tym kierunku osobami. Syn posiada dyplom mistrzowski, a synowa czeladniczy. A więc już trzecie pokolenie przejmuje pałeczkę, z czego jesteśmy dumni.
Dzisiaj staramy się produkować chleb tak samo, jak to było robione 70 lat temu. Chleb ma bardzo podobny albo prawie taki sam smak jak dawniej. Nasi klienci cenią nas właśnie za ten smak. On jest niepowtarzalny, staramy się go produkować zawsze tak samo. Nie staramy się być piekarnią dużą, piekarnią przemysłową. Staramy się być piekarnią rzemieślniczą, która kontroluje i trzyma tą samą jakość. Oczywiście poszerzyliśmy ofertę naszych produktów wielokrotnie w stosunku do tamtych lat. Jest cukiernia, która działa bardzo prężnie. Jeśli chodzi o asortyment chlebów, jest również bardzo szeroki. Są to chleby z ziarnami, chleby chia, chleby tylko na samym zakwasie żytnim. Firma obecnie zatrudnia około 50 osób. Jest to firma, która ma stabilny, powolny rozwój, która powoli buduje coraz większą sieć swoich własnych sklepów. Tutaj nam nie chodzi o ilość, ale o porządny produkt, który będzie od początku produkowany, dostarczany i sprzedawany przez nas.
Firma Arkan jest firmą rodzinną i przyszło zastanawiać się tak naprawdę, która to rodzina jest mi bliższa. Czy ta, która nosi nazwisko Białas, czy ta szersza Arkan, z którą tworzę rzeczywistość i przyszłość. Wybór nie jest trudny, bo jest to jedna wielka, prawdziwa rodzina. Tak działa firma Arkan. Osiągnęliśmy razem wiele. Dążymy jako firma Arkan do perfekcji. Doskonalimy się na wielu płaszczyznach. Mogę zapewnić tu i teraz wszystkich Państwa, nasze dążenia do ulepszenia i poprawy jakości będą nadal trwać. Możecie mieć gwarancję dążenia do coraz lepszej jakości moich wyrobów. Najważniejsze są osiągnięcia, do których dążymy. Ta droga ma tylko początek i naszą rodzinną autostradę do innowacyjności.
Grywałem przez jakiś okres i ciągle grywałem, no można powiedzieć, już teraz nie gram w szachy. W związku z tym spodobała mi się ta gra i po rezygnacji z państwowej firmy zacząłem produkować szachy. Pierwsze szachy to były szachy magnetyczne, czyli na magnesach. Obecnie zatrudniam 180 osób. Można powiedzieć 98% na eksport. Na cały świat, oprócz może Afryki, to wszędzie. Po filmie Gambit Królowej zwiększyła się sprzedaż na świecie ponad 200%. Dziś mamy rodzaje szachów, około 30 rodzajów, backgammon, warcaby. Szachy wykonane są z drewna i zakład w tej chwili tak wybudowałem, że jestem niezależny od podstaw, od tartaku do produkcji finalnej.
Jest to firma rodzinna, z którą prowadzę wspólnie z córkami Kasią i Basią. Firma ta powstała w 1993 roku. Obecnie liczba pracowników w naszej firmie plasuje się na poziomie około 70 osób. Dzięki dbałości o wysoką jakość i domowy smak wyrobów marka Papitar zyskała uznanie wśród konsumentów jako producent wyrobów z najwyższej półki. Wyroby Papitar sporządzane są według tradycyjnych domowych receptur, co sprawia, że cechują ją wyjątkowy smak, przenoszącym konsumenta do lat, w którym na stołach gościły jedynie zdrowe, pozbawione konserwantów wyroby. W naszej ofercie znajdują się m.in. pierogi, uszka, knedle, pyzy, które wszystko ręcznie kleimy, blanszujemy i mrozimy, podnosząc dzięki tym ich walory smakowe i estetyczne. Oraz produkty takie jak krokiety, gołąbki, naleśniki, bigos, fasolka po bretońsku, befstrogonof, flaki wołowe, paszteciki drożdżowe i tym podobne. Odbiorcami naszych wyrobów są przedszkola, szkoły, szpitale, sklepy spożywcze, restauracje, hotele na terenie całego kraju, jak i klienci indywidualni. Firma posiada również certyfikat na sprzedaż swoich wyrobów na terenie Unii Europejskiej. Wspaniałości z Papitaru goszczą również na stołach Anglii, Irlandii, Szkocji, Austrii i Niemiec. W tym celu dokonujemy rozbudowy firmy, budując nowy, przestrzenny i nowocześnie wyposażony zakład produkcyjny, który będzie przystosowany do zatrudnienia w nim o wiele większej ilości pracowników niż dotychczas.
Historia nasza jest dosyć długa, sięga XIX wieku. Rodzinna piekarnia, tak jak ojciec powiedział, zostaje u młodszego brata, a ja mam sobie radzić sam. Więc postanowiłem założyć również piekarnię i prowadzę ją do dziś. Robimy własny kwas i na bazie tego robimy 11 gatunków chleba z natury. Potem rozprowadzamy je do 5 sklepów własnych i około 50 sklepów naszych klientów.
My obraliśmy strategię firmy, która będzie produkowała zdrowe produkty. Zajęliśmy się piekarstwem tradycyjnym. Działamy na recepturach tradycyjnych, działamy na dodatkach z małych firm, czyli z małych młynów. Interesuje nas zdrowa żywność. Produkujemy chleby zdrowe, czyli żytnie, na zakwasie, bez drożdży i jest to taka nasza linia powrót do natury. Czyli w tym chlebie można znaleźć tylko mąkę, wodę, sól i zakwas piekarski. Wymyślamy własne receptury na bazie starych receptur, jeszcze z pradziadka piekarni, które się zachowały i produkujemy tylko zdrową żywność.
Firma Markosta jest dostawcą obrabiarek do metali oraz narzędzi i oprzyrządowania. Zajmuje się produkcją, sprzedażą oraz serwisem i modernizacją obrabiarek. Firma powstała w 1988 roku pod nazwą Markosta Elektronika Profesjonalna. Produkuje m.in. drążarki elektroerozyjne, tokarki sterowane numerycznie, centra obróbcze, szlifierki do wałków i otworów oraz płaszczyzn, docieraczko-polerki, filtry mgły olejowej i oparów chłodziwa do obrabiarek, znakowarki mikroudarowe. Kolejnym urządzeniem, dedykowanym tym razem dla branży gastronomicznej, jest tak zwana szaszłykarka. Jest to urządzenie pozwalające pracować w trybie ręcznym i automatycznym, pozwalające na wyprodukowanie ponad 1000 szaszłyków na godzinę. Cieszą się one uznaniem klienta za niezawodną, skuteczną i bezawaryjną trzyzmianową pracę. Firma Markosta produkuje również własnej konstrukcji maszynę polerującą do wałków, otworów i kołnierzy. Posiada nowoczesną i stabilną konstrukcję przeznaczoną do pracy ciągłej w zakładach produkcyjnych, narzędziowniach, działach remontowych. Polerki te pracują już oprócz Polski w kilku krajach świata. Firma Markosta jest wydawcą czasopisma branżowego Świat Obrabiarek i Narzędzi, którego czytelnikami są właściciele firm produkcyjnych, usługowych i handlowych oraz kadra zarządzająca.